Houston, mamy problem! Houston! O, wróciłem złym portalem. O, przynajmniej mają kwiatki. No dobra. Eee, zasilanie, no tak. No tak. Szybko zasilanie, zanim moby mi się złe z... Pos, z, z, no. Uff, dobra. Zdążyłem. I witam w kolejnym odcinku z e, DreamCraft. No, witam dzisiaj Lucky Bloki, około dwadzieścia pięć Lucky Bloków, które mam w swoim ekwipunku. Będzie to totalny chaos, a najpierw się muszę tych pozbyć. Dobra, znowu te, te Lucky Bloki, tylko łupy z nich, dobra. Jeszcze pójdę spać. Mamy w ogóle prawie dwadzieścia godzin na serwerze, plus mamy dwudziesty szósty dzień już, więc... Jeśli... Aha. Dobra, przestało padać. Który mamy ten... Późno na to dzień pierwszy, dobra. Chodźmy otwierać te Lucky Bloki, to jest naprawdę potężny odcinek, najpotężniejszy odcinek z otwierania, otwierania Lucky Bloków. Popatrzcie, ile ich mamy. Naprawdę od groma. Dobra, porobiłem sobie screeny ich na miniaturki. Otworzymy pierw dziesięć tych zwykłych, więc let's go. Um, nie stało się nic. Znowu się nic nie stało? O co chodzi? Jest lag. O! Pierwszy raz taki mocny. Mamy mapę. Mapa mi się przyda, dobra. U, u, pięknie. Diament. Mam bardzo mało diaksów, więc to mi się niesamowicie przyda. Cyk. No, super. Przynajmniej mogę tej mapy użyć. Eee, nie powiem, jak to wygląda. Wróćmy tam. Miejsce po wybuchu, dobra. Eee, cyk. O, spoko. <coughs> Co to jest? Yellow gem. Ciekawe, do czego to służy. U, strzała pochodnia, ciekawe. Beacon i... Co to? O, to na zawsze? Wow! Ej, to jest zarąbiste! Ty, dobra. To mi się to podoba. Dobra, i teraz mamy niezwykłe Lucky Bloki, że to tak powiem. Ale to jest niesamowite, to jest. Dobra. Otwórzmy pierw może Frost Lucky Blocka.
E? Jesteśmy lapis, ha, lapis Lucky Blocka? Okej, to otwórzmy T N T Lucky Bloki, których się nieco boję. Okej. Okay. Um, Okej. To może teraz Electro Lucky Block. Okej. Skeletal. Nie tego oczekiwałem. Copper. Tarcza, spoko. Metal. Netherite. To był jakiś tam Sun Chestplate. Właśnie, to był Sun Lucky Block. Strange. Uuu. Fajnie. Fajna zbrojka. To mi się bardzo podoba w niej. Świetna. Teraz mamy melon, redstone, lapis i to p. Melon i mamy Glistering Sword. Okej, wygląda fajnie. Prześpimy się tu. To łóżko jest bardzo O P. Właśnie, poza odcinkami też pozdobywałem se netherite'u sporo, więc super. Tam nie mówię, że po, poza poprzednim odcinkiem, ale ogólnie poza odcinkami. Redstone. Sorry, helmet. Kurde, hełm Mysterio. Nie no, ciekawe. Diamond. Ametyst, spoko. Co to było? Tak, odłamek ametyst. Lapis, lucky bloki. Mamy jakiś Enchanted Sword. Okej, wygląda fajnie. Kolejna tata. Super. Teraz Emerald. Trójząb! Zarąbiście! No i buciki emeraldowe, bardzo fajnie. Trójząb, bardzo chciałem mieć trójząb, bo mam enchanty na niego. Super. No i mamy dwa legendary lucky bloki. Pyk. I nie stało się nic. Zupełnie nic. Znowu się nic nie stało. Um, Okej. Więc to tyle z otwierania Lucky Blocków. Coś tam się jednak stało? Nie. Nie ma tu nic. No, no, no dobra. Okej. Spoko. Znowu prąd wysiadł. Ach.
Ech, ciężka to robota. Źle, że tak daleko tą lawę dałem od tych generatorów. To jest największy błąd, że trzeba latać tam. Powinien mieć przy, przyszykowane wiadra w tamtym miejscu i po prostu dopełniać to wszystko. Prawie trójząb tam wsadziłem, chociaż się nie da. Dobra, trójząb sobie od razu zaklniemy. Ehm, fajnie byłoby mieć dwa trójzęby, no ale nie mamy. Eee, przebicie i mamy też jeszcze gdzieś torpeda jeden i lojalność. Torpeda trzy. Co możemy, to zaklniemy. Myślę, że przebicie sobie zaklniemy. Torpeda i lojalność już nie możemy. I teraz ja mogę latać dzięki niemu, tak? Czemu nie mogę? Um, coś poszło nie tak? Um, hmm. Definitywnie coś poszło nie tak. szesnaście? Tak drogo? No dobra, no niby bić nie mogę, ale to tyle. Nie wiem. No dobra. Tu trzymajmy może te ważniejsze te. Albo lepsze takie. Cyk, cyk. No dobra, to, to, to te miecze pójdą sobie tu. Pyk. Okej, no to to był bardzo, bardzo krótki, dynamiczny film na moim kanale. Zazwyczaj takie się nie dzieją, ale okej. Okay. Mam takie... Aha, to, to tyle? Okej. Ale no, no okej. Nie mam kolejnej skrzyni na zbroję, to też może być problem. To jest problem. No to to dam tu. A, jeszcze hełm. Hech, to rękawica. Czemu rękawica zbroja, jak ona bije przecież? Ech. Mm, obsydian. Wiem, gdzie mapa tu. Obsydian będzie tu. I no to niby tyle na ten film.
Nie wiem, bardzo dziwny odcinek, jakby naprawdę. O, dobra, przypomniało mi się coś. To nie będzie koniec tego filmu. Pójdziemy se na wyprawę w poszukiwaniu pustyni, w poszukiwaniu kaktusów. Ostatnio w odcinku z Twilighta sobie e, ogarnąłem to, że my nie mamy zielonego barwnika, a zielony bar... O kurcze, pieczone. A zielony barwnik zdobywa się oczywiście z kaktusów. Skąd tu tyle tych świń? Trochę trzeba ich powybijać. Ile jedzenia? O kurde. No dobra. Tyle mi wystarczy świnek. Ehm, przynajmniej jest w cholerę jedzenia. No dobra. Chciałbym mieć tyle kurczaków, świń, krów, ile mam y, świń. Szwa. Chciałbym mieć tyle kurczaków, krów, owiec, ile mam świń. O, to chciałem powiedzieć. Ehm, no dobra, czy jak tu bym wyrzucił, to to spłonie? Tak, okej. Okay. E, musimy iść po T T na sto procent. Mamy przynajmniej dużo jedzenia teraz. Naprawdę trzecią skrzynię na jedzenie muszę robić? No cóż. Dobra, to w takim razie ten odcinek nie będzie tylko o Lucky Blockach. I będziemy szukać pustyni, lecz nie wiem, gdzie będzie najlepsze miejsce do szukania pustyni. Ehm, pff, może tu? O, tu mnie jeszcze nie było. Dość ciekawe miejsce. Mi przypomina Twilight. O, łatwe do Lucky Blocków. To może jednak nie koniec Lucky Blocków. Co to jest? Ciekawe. No dobra. To jednak nie koniec Lucky Blocków w tym filmie, bo jeśli jakieś znajdziemy, to je otworzymy. Pyk. I lag serwera. O. Mapa ukrytego skarbu. Oj, to w sumie wszystko się przyda. Okej. Ciekawe. I cyk.
O, ej, zajebiste. Dlaczego częściej tego nie ma? Są tak klasyczne, a fajne rzeczy z Lucky Bloków. No i nie wiem, zaraz coś popierdzieli z tymi lagami. A to wszystko dlatego, że się teren wczytuje. To jest niesamowicie wkurzające. Bagna! Na bagnach nas też nie było nigdy. Nigdy. W sensie na tym świecie oczywiście. Albo to jednak nie bagna. Hech. Dobra, połączmy tu tę lukę czankową. Oj, burza. No, nie za ciekawie. Problem w tym, że o, nie wiem, gdzie szukać mam pustyni, więc cięcie. I dobra, jednak wiecie co? To jest w ogóle tak wspaniałe, że ten survival jest tak ogromny, tu jest tyle do roboty, że naprawdę jakby nie widać na razie końca, powiem tak. O. Chociaż już mam powoli lekkie obawy, ej, co będzie zaraz i tak dalej. Ale wydaje mi się, że do może dwusetnego odcinka dobijemy na luzie. Bardzo mnie cieszy, że powtarza się sukces, jeśli chodzi o nagrywki. Sukces... Em... O, fajnie. Sukces, sukces serii e... Zaginiona Kraina, która miała debiut jednego filmu, ponieważ dysk mój powiedział papa, na którym były filmy, wszystkie z niej, a miała ponad sto filmów, więc no. Ale miała też nagrany swój koniec. Ale tam było dużo mniej modów, chociaż była na jeden dwanaście dwa i miała niektóre inne mody. Tak czy siak uważam, że to powtarza sukces tego, że będzie to masakrycznie dużo filmów i to się nie skończy, już nie skończyło po, po krótkich filmach. Jakie te liski są piękne, to nie są liski, są red pandy. Chlebkiem. Ale zarąbiste. Wow. Uuu. Pit? Czym jest pit? Into the pit. Kopmy troszeczkę tego. O! W porę się cofnąłem. Wow! Ej, jakby naprawdę my musimy zacząć... Muszę nagrać odcinek kolejny z jaskiń, no nie? Był tylko jeden odcinek z jaskiń, a patrząc naprawdę ostatnio, jak ja sobie chodzę poza nagrywkami, staram się oczywiście nie wchodzić e, do tych jeszcze niezwiedzonych, takich, że wiecie, że jakieś tam nowe rzeczy są, to tam sam się nie wchodzić, ale naprawdę trzeba ruszyć ten temat, ogarnąć go mocno. Coś tam niby mam, jakiś inny bi- biom.
I to są chyba same góry? Żwir. Okej. To jest żwir. Żwirowy biom. No dobra. Oj, oj, oj. Gonią mnie creepery. Um, Houston. Mamy chmurę na horyzoncie, jakby to jest taka dziwna chmura. I mamy iglo. Okej. <laughs> Okay. V R-Craft. Piszcie, czy pamiętacie. Chwila, co to jest? A to zwykły cobblestone, okej. Okay. A zombiak tu idzie. O, oj, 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 to... To nie ma dołu. Czas na Lucky Blocka. Pyk. Name tag. Świetnie. O, kolejny. Luke block. No i złoto. No i świetnie. Takie Lucky Blocki to ja mogę dostawać. Co mi się zwracają z odcinki. O, ale piorun. Widzieliście to? Na bank to widzieliście. Co to jest? Ogórka mam. Yeah. Ale ładny teren. Ej, pięćdziesiąt pięć śmierci. Patrzcie, ile mamy śmierci. pięćdziesiąt pięć. Kurde. Sporo. Co to jest? Okej. Ciekawe, ale ładne, piękne tereny. Czemu ja wcześniej takich nie znalazłem? Um. Hmm. A to jest bardzo ciekawe. Blok diamentu za free? Co to jest? Um. E, Diamond Golem. Okej.
No, jakby easy boss? No, no, no dobra, no ja poczekam. Jakby spoko. Jest okej. Śmieci se wywalę. Ten czas to se zostawię. Jeszcze długo będziesz ginąć? Chcę już lód z ciebie. <laughs> No co no, jak za darmo, to trzeba brać, tak? Trzeba to wykorzystać. Zresztą jest niezniszczalny. <coughs> Jeśli mi napisaliście dzięki na zdrowie lub powiedzieliście, to dzięki. Okej, to jest silna bestia. Jakby no, niby go zabiłem. Mamy jego sierść, no i diamenty, no i to mi się podoba. Okej, no to bardzo fajne to jest, no bo to jest taki boss. Idziesz sobie po świecie i myślisz, o, free diamenty, he, he. No i niszczysz i tam nagle ci się pokazuje typ. No i co, co, co ty sobie myślałeś, że to za darmo? Nie ma, nie ma. No i nagle walka z bossem, nie? Fajne. O. Jak to się z nim walczy? To są dwóch! Zbiłem mu trochę? Zbiłem, ale są potężni, więc... Więc, więc może nie. Screen. O! Jo, chciał... O! Dobrze, mam Cloud Bootsy. Oj, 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 co, co się stało? E, Okej. Okay. Ładne kwiatki, bardzo ładne. Tak. E, lecę dalej. O, Lucky Block. No, nieźle. Czy ja kiedyś znajdę te pustynię, czy to jest jakieś fatum? O, świetnie. Mm. Um. A, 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 ale... A, no tak, tu spałem. Czemu już straciłem H P? Halo? Czemu jak się tylko tam tepnąłem, to straciłem H P? To jest pet! To są... Kuźwa. Ale przynajmniej mam peta. O! Okej. Bardzo ładne biomy. Widziałem. I fajnie, mamy peta. Right mob. Bryłka żelaza. Okej, no to fajnie. Fajnie, bo jednak mamy kolejnego inventory peta. Spoko. Styrta się pali. Ty, ale ta styrta jest fajna. E. E.
Awokado bardzo fajne. Zwłaszcza, że będę robił sad, więc to mi się przyda. Mimo że nie powinienem teraz tego zbierać, bo to nie ten odcinek, ale przymkniemy na to oko. W ogóle to jest już dwudziesty ósmy odcinek. Powiem wam tak, pięćdziesiąty będzie potężny. Tak, ja już mam pięćdziesiąty zaplanowany, jestem chory. Ale no, pięćdziesiąty będzie potężny. trzydziesty będzie spoko. Chwila, co jest na trzydziestym? A, to jest na trzydziestym. No, trzydziesty będzie bardzo fajny. O. No, to, to wam powiem. Co to jest? To są oliwki? Nie. E? Gruszki, ale takie bardzo, bardzo dziwne te gruszki. Super. O! Świetnie. Daj mi to. Dobra, już nie wybuchnie, ale jest szansa, że to może wybuchnąć. Mamy kolejnego peta. E, Magma Cube. Fire resistant walk on lava. Sinking lava. O, świetny, świetny pet na... No, na wiecie na co. <laughs> Na nether. Nowy biom, bardzo fajnie. Cyk. Eee. Ej. Mech. Dziwne, że to się respi tak dziwnie. A jakbym to ściął? Wybuchnie. A jednak nie. Owieczka. Slow fall. Gives you wool. Gives you... E, pszenica. Nie mam pszenicy, więc nie zużyję, bo bym musiał ją nakarmić. Ale bardzo fajnie. Bardzo mnie to jara. Już sobie skipnę tego Lucky Blocka. I bardzo mi się podoba, że odblokowujemy kolejne inwentory pety. Właśnie, jak tam nasze postępy? O, tu bardzo fajnie. No, hydra, hydra. Mamy liczę ten załatwione. Ok, inwentory pety, no. Załatwiamy. To też można je craftować, co też by było fajne, taki odcinek z inwentory petów. Myślę, że to by było świetne. Jest dżungla, a chyba wspominałem dzisiaj, że ani razu nie byliśmy tak normalnie w dżungli. To jest za to fajny biom. Czy ja widziałem szczerbatka po lewo, czy mi się zdawało? Red Maple Rock. Log. Rock, co ja gadam. Ale to będzie fajne drewno, ładne. A liście? Jakaś sadzonka, coś? Okej. Okej. Ja nie pytam.
Cześć. Co, czym ty jesteś? Ej. Dobra, zabijmy to. To potężne to jest. Bidula, ale dał nam przynajmniej przydatne rzeczy. Okej. Persymona. Grapefruit. Grapefruit paja będziemy mogli z to zrobić. Arbuzy to my mamy, tego już nie chcemy. Chcemy na pewno dżunglowe, ten. No, sadzonki. Jedna, serio. Zero? Ach, czyli muszę te. No cóż. W ogóle jesteśmy na wyspie, teraz zobaczyłem. Naprawdę? Nic. Ech. Super. Teraz jestem usatysfakcjonowany. Dziwne, że mi sadzonki nie wypadają. Kakao. To jest coś, czego nie miałem, a potrzebowałem. Okej. Okay. Um, jest, tak. Dostanę prawdziwe Minecraft bambusy. Tam też chce się udać, tam są ciekawe rzeczy. Pyk. O G bambusy. Syk. Oj, oj, oj. Super. Czym to jest? Machniowy pień. Okej. Uuu, piękne to. To też ładne. No dobra. No i się okazało, że było cięcie. Dobra. Przyznaję się, raz zmieniłem pogodę, bo deszcz mi lagował. To się przyznam zawczasu. Hmm. Ryż. Super. To też jest coś innego. Cytryna. Fajnie. A to jest inne drzewo. Ehm, co?
What? Okej. Patrzcie, Fryga Rudolf. Poza dla kumatych. O, ciemny las. Pszczółki. I inwentory pet. Ale nie mam miejsca w inwentory, na inwentory peta. O nie. Eee. Nie zdobyłem go. Niestety. Już go nie posiądziemy. A przynajmniej jest płyta. Płyty są fajne. Ale góra. Kolejny inwentory pet. Yes. Night Vision, dobra, go znam. Go znam. Tak. Fajnie, to się zawsze przydają te latarnie. Uuu, czyżby nam... <gasps> W końcu nasiona herbaty. Jeju, jak dobrze. Jak ja się cieszę. O, to pierwszy raz widzę. W ogóle w tym modzie, bo ja go dobrze znam. E, migdały, fajnie. Jeszcze powinny być orzechy laskowe gdzieś. Wow. Niesamowite. No, wilku mowa. A nie, to orzech włoski. Ech. Dobra, ja się muszę wyrzucić to odłożyć. Dobra. No, znowu prądu brakło. Ja się z wami żegnam. To będzie na tyle, jeśli chodzi o ten film. Widzimy się w kolejnym filmie. Eee, no, do zobaczenia i pa pa.